Kandydaci Lewicy do Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej w okręgu numer jedenaście prezentowali się w piątek na moście na rzece Warcie w Sieradzu. Towarzyszyli im trzej liderzy: Robert Biedroń, Włodzimierz Czarzasty i Adrian Zandberg. Lewica dla przyszłości buduje mosty, a nie mury dzielące ludzi. Jest wrażliwa na środowisko naturalne, opiekę zdrowotną i socjalną, dba o tolerancję światopoglądową. Martwi się skutkami zmian klimatycznych, co widać choćby po dramatycznie niskim poziomie wody w Warcie.
Rzeka w mojej miejscowości w Kutnie, Ochnia, wyschła. Totalnie. Było upalne lato, z nieba lał się żar, nie padał deszcz, a rzeka wyschła. Najstarsi mieszkańcy mojego miasta nie pamiętali takiej sytuacji. Zdarza się susza. Nie minęło kilka lat, w tym roku ta sytuacja się powtórzyła. Trochę już pewnie machnęliśmy na to rękę, przyzwyczailiśmy się. Ale proszę Państwa, ziemia łódzka, województwo łódzkie, kilka miesięcy temu Skierniewice, mieszkańcom zabrakło wody. Nie mogli wziąć kąpieli we własnych domach, nie mogli normalnie przygotowywać posiłków, normalnie mieszkać, musieli korzystać z wody, która została, zostawała im dostarczana beczkowozami albo którą musieli kupić. Nie wiem, czy mieszkańcy Skierniewic do tego się przyzwyczają, jeżeli sytuacja powtórzy się w przyszłym roku, ale myślę, że wszyscy musimy być przygotowani na to, że takie sytuacje będą miały miejsce, że nie będziemy mieli wody w kranach, że będą wysychać nam rzeki, będą wysychać strumienia, a praca, praca na roli będzie coraz trudniejsza. Nie mówiąc już oczywiście o cenach, cenach warzyw czy cenach owoców. Tak naprawdę jest to efekt nie tylko tego, że mamy suszę i nie mamy opadów, bo nawet kiedy przychodzą te deszcze i padają ulewy, to ziemia tej wody nie wchłania. Ta woda spływa, spływa do wszystkich zbiorników, do strumieni, do rzek, nie zostaje, nie zostaje u nas. Jest to problem związany z bardzo kiepską polityką, związaną z zatrzymywaniem wody, z retencją. Nie działa ten, nie, nie, nie działa ten system. Jesteśmy zresztą krajem, który problem z wodą ma jeden z największych w Europie. Tak naprawdę liczba, ilość wody, jaka przypada na jednego mieszkańca, jest bardzo niewielka.
Aktualna władza ma na sumieniu bardzo poważny grzech zaniechania. Jest to zaniechanie w walce ze smogiem. Symbolem tego rządu jest kopciuch na węgiel z Mozambiku.
Lewica zjednoczona i odmłodzona liczy na dobry wynik wyborczy.
Lewica tej jesieni wejdzie do parlamentu.
Lewica tej jesieni wejdzie do parlamentu, żeby upomnieć się o sprawiedliwość społeczną i o wolność, o demokrację i o bezpieczeństwo dla wszystkich. Ale Lewica w tym parlamencie będzie też głośno mówić o tym, na co wielu partiom w Polsce nie starczy odwagi. O zmianach klimatu i o tym, że musimy się na nie przygotować. Tutaj, w tym regionie, gdzie konsekwencje zmian klimatycznych, gospodarcze konsekwencje klim- zmian klimatycznych już można zobaczyć, a będą jeszcze większe, ta sprawa jest szczególnie ważna.
Lewica dzisiaj w sondażach to trzecia siła polityczna. Kiedy na lewicy mamy trzy partie polityczne tworzące tą szeroką koalicję społeczną i kiedy liderami tej lewicy jest trzech tenorów, to co państwu innego może przyjść do głowy? My po prostu w naturalny sposób jesteśmy trzema królami, razem z królowymi, które przyniosą zbawienie naszemu krajowi. I oczywistą oczywistością jest, cytując klasyka, że lewica to numer trzy. Dlatego trzy.
Listę numer?
Widzicie państwo, na, dla nas to jest naszym D N A wpisane. My po prostu jesteśmy trójką, chociaż ostrzegamy, za chwilę będziemy jedynką.
Reprezentuję tą partię, która jest najbardziej pragmatyczna w tym mariażu tych trzech partii. Marzę o wyniku dwucyfrowym. E, nie powiem, jaki to będzie wynik. Widzę, że mamy duże na to szanse, ale wiem, że też dużo pracy przed nami.
Sieradz był jednym z pierwszych miast na trasie Lewicobusu, który odwiedza codziennie po trzy miasta w każdym z czterdziestu jeden okręgów wyborczych.